Pani mecenas, ale ja jestem niewinny. Nie wiem w ogóle, o co chodzi w tych pismach od niemieckiej policji i prokuratury. To dlaczego mam się bronić? Przecież niemiecki sąd to ustali. Czy aby na pewno? A w idealnym świecie może by to było prawdą. Jednak moje 16-letnie doświadczenie pokazuje, że osoba, która nie podejmuje odpowiednich kroków, z reguły kończy gorzej niż ta osoba, która już na etapie postępowania przygotowawczego zgłasza się o pomoc. Faktem jest, że naprawdę łatwo stać się osobą podejrzaną popełnienia przestępstwa na terenie Niemiec. Prowadziłam już sprawy, w których po przeanalizowaniu akt sprawy stwierdziłam, że jedynym dowodem obciążającym mojego klienta są zeznania osoby, jednej osoby lub dwóch, i to do tego jeszcze niespójna. Czy wiesz, co mogłoby się wydarzyć, gdyby klient się nie zgłosił o pomoc? Myślę, że najprawdopodobniej otrzymałby nakaz karny, to tak zwany wyrok zaoczny w formie listu, gdzie myślałby, że to jest zwykły mandat. Jeśli nie odwołałby się od tego w ciągu 14 dni, to to skazanie stałoby się prawomocne, a ten klient figurowałby w rejestrze skazanych w Polsce i w Niemczech. Dlatego dla własnego bezpieczeństwa nie lekceważcie korespondencji od niemieckiej policji, prokuratury lub sądu. Rozważcie konsultacje z adwokatem, zamiast liczyć, że sama sprawa się wyjaśni. Chcecie więcej wiedzieć na temat niemieckiego prawa karnego? To obserwujcie mój profil.